Krótki raport z budowy nefrisów. Aktualnie zbliżamy się do pianowania poddasza. Wieszaki esy mamy powieszone. Przestrzenie nad, nad ścianami szczytowymi to już wcześniej były zabudowane styropianem. Teraz jeszcze uzupełniliśmy zabudowę nad płatwiami za pomocą płyt O S B. Tak to wygląda. Skrzynia pod schody dachowe też jest założona. Wieszaki, wieszaki, wieszaki. Tu również wieszaki. Tu mamy taką sytuację, że sufit jest opuszczony niżej i tu są zastosowane esy czterdziestki, a normalnie na wszystkich skosach są dwudziestki. No i to tyle. We wtorek piana. Czekamy.